Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale po tak długiej przerwie. A dzisiaj będzie taka nowa seria, ponieważ kończę z Brawl Stars, ponieważ moim zdaniem Supercell zepsuło totalnie tą grę. Kiedyś była lepsza, teraz jest chujem, za przeproszeniem. No i zaczynam nową serię. Nie będzie to jedna gra, a będzie to wiele gier, ponieważ tutaj będziemy sobie testowali różne gry, a tu ogólnie zaczynamy z jakąś tutaj rzeczą. Dajmy sobie na to tych Januszy i tych Januszy. Dobra, fajnie. Tyk. Skastumujemy sobie. Kurwa. O chuj, zepsułem. W każdym razie skastumujemy sobie Janusza. Tutaj tako. To buty. No i coś, co każdy lubi oczywiście. Finks. Lewa strona teraz. I tutaj będzie chłop T. No i coś takiego. Ok. Shit, znowu szedłem. I dajmy na to tych Jediów. Samuraja, o kurde. I to jeden rząd i to jeden rząd. Dobra. Dajmy to teraz to stąd. Tylko i tutaj będą ci Janusze. Tak już na fulla. No i tu prawa strona będzie 10 razy mocniejsza moim zdaniem, ponieważ dam tutaj dwa rzędy konimów i to. Teraz tutaj takie oto rzeczy i tu dwa rzędy tego czegoś. A to się wydaje naprawdę mocne, dlatego zobaczymy. Będziemy testowali różne gierki, będę mówił, czy polecać, czy coś jest fajne, czy nie. I może jakieś płatne gierki też będą. A więc o kurwa. Kamera, tu jakieś gówno. O kurwa. Mogę sterować. Tutaj kontrol. Dobra.
A jak się strzela? A tak chuje. A ja chcę kamerę. No to jest ostra walka z tego, co widzę. No ale tutaj tamte mityczne wygrają, myślę. No, wygrywają. Na luzie to zrobili. Wow. Ej, myślę, że tutaj fajne walki będą i napiszcie, jak jakaś gierka wam się spodoba, bo to będę mógł zrobić sobie jakąś seryjkę z niej właśnie, więc no... Ups. Nie to. Tutaj może store zróbmy, zobaczmy. A, bo tutaj takie... Dobra, custom zobaczmy. Zobaczmy tu. A epiki? Epic. Ja go chcę. Tylko trzy. Jakieś ograniczenie jest głupie. Dobra. Prawa strona. Tutaj w pierwszym rzędzie będzie. W pierwszym rzędzie będzie ten chłop. Cyk, zróbmy tak. W drugim rzędzie będzie taki jakiś tutaj. Może słuchajcie, jakiegoś takiego. O, tego zioma damy. Cyk. Pięknie. Teraz prawej tutaj damy takiego lamusa albo kurczaka. Kurczak i to coś. Dobra, left. Damy epika kolejnego i to będzie to. Kurwa. Oj. A to jest postać z gierki. Ok. Dobra. I tu damy sobie teraz. Myślę, że to po całości. Bo czemu nie? I myślę, że możemy rozpocząć bitwę. Jak my mamy epickich, to wygram to na luzie. To będą krótsze trochę odcinki. I no, przepraszam, że przez tyle czasu po prostu nie było żadnych odcinków, a tutaj mamy już pierwszą bitwę. I napierdalają się. Ło! Epiki są zbyt mocne.
Ups, reklama. Mała reklama. O kurwa. Nie płaciłem za reklamy, <laughs> więc ją wyłączyłem. Zwyczajnie. O. O kurwa. To zajebiście. Lubię tego dinozaura. Kontrol. Waliłem ich na ryj. O kurde. Powróciłem po kolejnej reklamie, ponieważ mi nie płacono za reklamy, więc no. Dobra, w każdym razie tutaj damy sobie epików jakichś takich. Oto. O kurwa. Dobra, prawo sobie zrobiłem taką drogą strasznie jakąś. Może mamuty. Żeby wiecie. Było, że tacy zajebiści. Dobra. Epic i... Nie mogę tego chłopa. Mogę po jednym. Tych trzech mogę dać. Już nie mogę dać. Dobra. Epic skład jest taki. Tutaj damy dwa pełne rzędy słoni i zobaczymy, czy epickie będą miały szansę. Na początku nie będziemy żadnym sterować epickim, a potem zaczniemy sobie sterowanko, więc rozpoczęte i czy Epic da radę, czy epickie te dadzą radę, zobaczmy. Słoń tutaj napierdalają z całej pety, ale no tutaj epickie to epickie jednak. Wow. Słonie odlatują w dupę. Dosłownie. Słonie są niszczone. Słonie są niszczone w tym momencie. Epiki są po prostu zbyt potężne, aby ci frajerzy, o kurwa, reklama. Nie, nie, nie instalujcie tego, bo to gówno. Epiki po prostu nie miał szans. Tutaj jest multiplayer jakiś, więc o kurwa. To jest multiplayer, więc ja multiplayera bym mógł w sumie sobie zagrać, bo to jest naprawdę spoko się zmierzyć z jakimś idiotą. Ranked może? No. Watch at to 100 money. Nie mogę tu wbić. No dobra, a taki jakiś...
Tak by the way, może mnie nie słychać na odcinku. Tak by the way. O no. O dobra. Tak by the way, to sobie wyciszę wszystko. Dobra, Battle Simulator Start 3. Trzy tryby. Multiplayer, single player, sandbox. Single player, pyk. Gówno. A ja już sandboxa sobie pograłem. Farmer kosztuje 5, a ja mam chuj wie ile. Sobie postawię tych farmerów i chuj masz i już. A 40 miałem do wykorzystania, dobra. A więc no zobaczmy, <clears throat> jak to będzie wyglądać. Mniej farmerów mają, dobra. Rozwalę ich, bo my mamy dwa razy tyle farmerów. Pyk, kontrolujemy jakiegoś chłopa, tak by the way. I zginął ten chłop, tak by the way. A już nasz przeciwnik też zginął. Dobra, te odcinki ogólnie będą po jakieś 10 minut właśnie, a 10 minut minęło, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I pamiętajcie o zasubowaniu kanału, dania łapki w górę i robię taką pewną rzecz, ponieważ macie szansę wygrać, jeżeli ktoś gra w Fortnite'a, fałdolce do Fortnite'a. Będę tak mniej więcej co miesiąc robił, dwa razy w miesiącu będę robił konkurs na 1000 fałdolców, czyli 40 zł. Zasady losowania są takie. Danie suba na kanale, łapka w górę pod ostatnimi trzema filmami przed konkursem. No oczywiście będę zapowiadał, kiedy te trzy filmy, ja pierdzielę. No i w sumie tyle, prawie tyle, ponieważ sub z dzwoneczkiem na kanale w ciągu 3 dni przed konkursem, dania łapki w górę pod każdym filmem i obejrzenie go co najmniej w 5 minut, 5 minutach filmu. No i komentarz, hashtag biorę udział, no i napiszcie, co tam dalej chcecie w komentarzu. Ale musi być hashtag biorę udział, bo jak nie, to nie będziecie brani, nie będziecie jakby uwzględnieni w losowaniu. A więc to taka mała seryjka. Jeżeli ktoś nie gra w Fortnite'a, wylosuję go, będzie mógł sobie wybrać do innej gierki jakieś doładowanie za 40 zł właśnie, więc trzeba mi tylko na maila napisać, którego będziecie mieli w opisie. A więc dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o sobie z dzwoneczkiem oraz łapką w górę i siema.